Cześć, siemanko. Mam dzisiaj klienta na klimatyzację. Klimatyzacja nie działa już dobrych parę lat. No i sprawdzimy, czy jest w ogóle szczelna, bo może po prostu brakuje węży. Nie wiadomo, różnie to w życiu bywa. Także pierwsze co robimy, szczelność. Jeśli się okaże, że jest szczelna, to dobijemy czynnika. Mam stary przewód od nabijania klimy. Mam tutaj zrobione wejście na sprężarkę. Zamykam zaworek, podłączam to, podłączam sprężarkę, to podłączam do klimy i tym sposobem sprawdzimy szczelność. Takim szatanem sprawdzimy szczelność klimatyzacji. Zakręcam tutaj zawór. To nie jest do końca szczelne, bo to jest od takiej końcówki do kompresora. To jest od klimy, od AC Fixa. Dałem te teflon. No i do końca nie jest to szczelne, no ale coś tam się uda zrobić chyba, myślę. No nie jest szczelne, <laughs> ale jak puścimy, dobra, tak nie. Zakręcimy, tutaj odkręcimy, sprawdzimy, czy tu coś w ogóle jest. Może się okazać, że jest, a po prostu coś innego się zepsuło, chociaż takie rzeczy to kurde bym nie uwierzył. Siedzi, siedzi. Ty, jest po prostu za mało, a nie, że jest nieszczelne.
Czyli trzeba dobić.
Zobaczymy, czy coś tędy ucieknie. Ma to jakiś zapach? Coś tu jest w ogóle?
No jakiś ma.
Nie wiem, jak pachnie ten czynnik oryginalny.
Oryginalny. Cholera wie, czy był oryginalny.
Cholera wie. Kurde, dobra. Sprawdzamy szczelność, bo to może być jakiś błąd pomiarowy. Odkręcamy to. Podłączamy to.
Uwaga, bo warning, warning!
Dobra, zakręcimy teraz. Teraz sprężarka zaraz się zacznie dobijać. Jak się dobije do pełna, to będzie około 9 atmosfer. Wtedy puścimy jeszcze strzała. Jak mnie na duszę przyciska, to chuj. Coś z silnikiem się kurwa dzieje.
Ale ty to masz podłączone z tym, tak?
Tak.
Ale jaja, bo będzie słychać, co gadamy. A nie kompresor.
Mam dziewiątkę na kompresorze. Teraz podłączam to szybko. Odkręcam zawór i patrzę, czy wskoczy tutaj. O kurde. O!
O kurde. Skali brakuje już.
Dobra, zakręcamy. Zakręcamy, odłączamy. No tu w tym Golfie jest fajnie klima poprowadzona. Tu jest to, tu jest tamto i jest wszystko po jednej stronie, a nie tak jak u mnie w Galaxy, że tu jest to, tam jest tamto i jeszcze coś innego gdzieś tam.
A tu tamto.
No i jak to wygląda po 20 minutach?
Tak samo.
Nic nie spadło, nic nie wzrosło, no nic się nie zmieniło. Mogę twierdzić, że klima działa. Znaczy, że jest szczelna, nie że działa. Teraz trzeba spuścić to powietrze, które żeśmy wdusili do klimy, a najlepiej odessać je, zrobić próżnię, ale nie mam takich sprzętów, żeby to odessać, także spuścimy to po prostu normalnie. Jeden gościu pisał mi komentarz, że wywaliło mu na warning i nie wiedział, co zrobić i spuścił wszystko śrubokrętem, bo miał problem. Oj, oj. I bez śrubokręta poszło. No i mam takie coś znowu. <laughs> Po co kombinować, jak mam przewód, bo tamten przewód nie wiem, czy jest dobry. Dzisiaj jest około 20, 20, 21 stopni. To ciśnienie ma być pomiędzy 35 a 40 psi. Nie wiem, co to jest to psi. To jest jakiś chyba psi patrol. I tutaj też mamy to takie oznaczenia. Tu psi jest, no też napisane psi, także tu trzeba patrzeć i tutaj to tak mniej więcej, bo to i tak to nie jest takie kurde, no. No ale ludzie niektórzy we wszystko wierzą za bardzo i później. Najpierw trzeba potrzepać,
Okej.
żeby wyczepać ten olej, ten UVDE i plus oil. Nie wiem. Ja używam Hip Oil, Mix Oil, a plus oil nie miałem, ale może być dobry. Czepiemy puszkę. Teraz trzeba to wkręcić, cofnąć, bo przebijecie puchę od razu. I teraz wkręcamy puszeczkę.
Do oporu, ale z czuciem, żeby nie zerwać gwintu na puszce. Chuj z tym wężykiem, ale <laughs> gorzej z puszką, bo kurde wszystko zacznie uciekać. No dobra, to mamy zakręt, to mamy ten, to mamy ten, to mamy ten. Teraz kurde do auta, odpalić samochoda, włączyć klimę na maksa, chociaż nie wiem, jak to włączyć klimę na maksa. Największe chłodzenie, klimatyzacjon, obieg wewnętrzny i na maksa ten, i na maksa dmuchanko. I weź nadmuch tutaj na człowieka, żeby waliło. To będziemy... O jest, co to za kurz poleciał. Dobra. I niech sobie teraz tak chodzi, a my idziemy nabijać klimatyzację. Puszkę trzeba wziąć tak. To trzeba wziąć tak. Dobra. Najpierw podłączymy to tutaj. O, siedzi? Siedzi. No i dobra. Żeby mi lampa się znowu nie spierdzieliła na dół, to trzeba ją, kurde, zrobić tak. Albo tak. Widać coś?
Widać wszystko.
Dobra. Teraz, kurde, widać ciśnienie.
Widać.
Teraz przebijamy puszkę. Trzeba przebić puchę. Przebita. Teraz odkręcamy. I rośnie, kurde. Mocniej dajemy. Ale zimne, kurde, się zrobiło. O Jezus. Ło. O kurde!
Oh my god! Wow!
Załączył się kompresor. O Jezuśku. I jak zakręcimy, to spada na low. To walim. Jest na warning. To i tak zaraz spadnie. Już nic więcej nie ma. Jest akurat niecałe 40 psi. Zakręcamy. Odłączamy. No tu raczej nic nie ma. Ale kurde ty, dotknij ten przewód.
O!
Dotknij tutaj.
Mróz!
Mróz. Ale tu od razu poczułem, że się załączył wiatrak od klimy. Jak tylko ciśnienie się uregulowało, to zaraz było.
Czyli kurde, jest szansa, że będzie działać. Zakręcam na razie koreczek, bo bez koreczka może być nieszczelność wtedy. Kurde, nie no. U mnie tak w Galaxii nie dmucha. Czyli nie środek jest zjebany, tylko po prostu klimatyzacja jest zjebana, no. Bo część ludzi pisało komentarz.
Że u nich nic nie chłodziło to.
Ale ty, no nie, no kurde, u mnie w Galaxii takiego czegoś nie było. Tutaj nawet jakieś gąbki wypadły, kurde, tak wieje. Tak zimno, że aż ocieplenie wypada.
Tu też.
Kurka, rurka. To w zimę może nie być ogrzewania. Ten przewód jest zimny i ten przewód od wysokiego ciśnienia jest, kurde, też zimny. Może leciutko taki, no troszkę cieplejszy od tego, ale nie jest jakiś gorący. A u mnie w Galaxii ten od wysokiego ciśnienia jest, kurde, gorący, że nie idzie go utrzymać. Także.
To jest zimny, tak?
A tu jest taki letni, nie? Nie jest tego, nie? Jeszcze sprawdzimy, czy coś zostało w puszce. Kurde.
Co to?
Tak dużo tam jest? Może jeszcze do Galaxii dobiję. Nie, no nie wiem, czy to tak miałem takie wrażenie, kurde, czy co? Czekaj, zrobimy test. No i dobra, mamy tutaj jeszcze trochę climapro. Mamy ogień. I zobaczymy, kurde, czy to się pali, czy nie pali. Bo ludzie piszą, że się pali. Niektórzy piszą, że się nie pali. Ja myślę, że się pali. Jak to zrobić? Co tam puścić i tam podpalić? Tam dużo chyba nie ma, nie?
Nagrywam. Ja się trochę cykam.
Propan butan! Kurwa, przypaliło mi włosy na palcach. Klima nabita, wszystko śmiga, chłodzi jak ta lala. Kurde, u mnie w Galaxii to jednak nie chłodzi. Tutaj no normalnie, kurde, masakra. Jak długo będzie działać? Nie wiem, ale nie działała z 5 lat. Na spokojnie. No, lekko 5 lat na pewno nie działała. No a teraz działa. Za jakiś czas sprawdzimy, czy nadal działa. I jak ogarniemy jakiś termometr, to sprawdzimy, jaką temperaturę daje z nawiewu. No a teraz do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się ciepło. Hej!